Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na pyszne ciasteczka, które niekoniecznie muszą być tylko na święta. Można piec je również na inne okazje. Składniki jak zawsze znajdziecie w opisie. Zaczynamy od przygotowania ciasta. Ja jak zwykle ciasto robię w malakserze. Wszystkie składniki wsypuję po prostu do miski i miksuję aż do połączenia składników. Ciasto zagniatam teraz w kulkę, owijam folią spożywczą i wkładam do lodówki na około dwie godziny. Po schłodzeniu ciasta musimy go rozwałkować na grubość około trzech do czterech milimetrów. Ja zazwyczaj robię to już na papierze do pieczenia, najlepiej ale jest podłożyć sobie silikonową matę, żeby Wam się papier nie ślizgał tak jak u mnie. Teraz za pomocą foremki w kształcie kwiatka wycinamy ciasteczka. Teraz musimy ubić na sztywno białko razem z solą oraz cukrem. Ubite białko przekładamy do rękawa cukierniczego. Jakiej tylki użyjecie, nie gra w ogóle roli. Teraz na surowe jeszcze ciasteczka, na końcówki wyciskamy po prostu takie małe różyczki. Tak przygotowane pieczemy w temperaturze stu pięćdziesięciu stopni przez około dwanaście minut. Po upieczeniu na ciepłe jeszcze ciasteczka, na środek nakładamy marmeladę. Najlepiej, jeżeli ją sobie trochę podgrzejecie.
No i jak Wam się podobają? Nie dość, że super się prezentują, to jeszcze super smakują.